Dzień dobry, z tej strony Marek Merip, a w dzisiejszym odcinku będziemy y, ten, grać normalny tryb w Mario. Y, czekajcie, do you want bonus game? Yes. Co to jest? Fajnie się zapowiada odcineczek, bo dostaniemy jakiś bonus game. Dawajcie do góry. Wszystko górą robimy, dobra? Wszystkie decyzje będą górą. Ale tu perfidnie się tak wolno biega, ja nie wierzę. Dobra, i polecam wszystko górą. Kto jest, kto jest górą? Ja jestem górą. Dostałem jednego coina i dostałem mega boxa. Ale to jest kozackie, dostałem. Ej, to będę mógł jeszcze jeden tryb zrecenzować w sumie, bo dostałem bilet, to jeszcze jest... No dobra, to dzisiaj robimy recenzję takiego nowego trybu jednego. Ale zanim to, to może próbujmy się dowiedzieć, co tu są coiny. Jeszcze jest tryb, w którym się walczy z botem albo z prawdziwymi graczami. Zależy, czy masz przyjaciół, czy nie. W moim przypadku nie mam. <laughs> Tutaj nie da się nic zmienić. Takie trochę to bez sensu, bo się kiedyś dało zmienić. Dobra, nie pytałem. A build! Build, przepraszam, dobra. Na razie back robimy, bo tu jest build, coś takiego. Okej, build i tutaj możemy wtedy shop. I co tu jest za shop? Są różne rzeczy. No tu można domki kupować w sumie. A to jest fajna statuetka. Polecam. Generalnie, dobra. No to tutaj są różne rzeczy do kupienia za coiny, które zdobywamy. A tutaj put away. Czekajcie, wezmę na chwilę ten ban. Chcę zobaczyć. Nie, nie chcę czyścić areny. Chcę ten move place. O. Jakie ja mam rzeczy w ogóle w inventory. Dobra, i weźmy to ozdóbmy jakoś. Kozacko grzyby. Grzyb tu sobie walniemy grzyba. Kwiatki se walnijmy tutaj, tutaj, tutaj i tutaj, nie wiem. Tak to nie jest jakoś ładnie robione. Dobra, tu walnijmy. To i jeszcze domki. Ale kozackie to jest. Ja mam taką statuetkę kozacką, która mi zasłoniła yy, tą. No wiecie co, ten brick to jest, nie jest fajny za bardzo, więc tu, tu tylko można domek walnąć. No i dobra, nie, nie robimy tego. Dobra, grzyb one up life. To dajmy zamiast tego, bo nie wiem, co ten warp robi w sumie. Okej. Warpa dajmy wtedy. Nie wiem, czy tak głęboko, no bo to jest za duże. Ja chciałabym tu pomieścić parę rzeczy. Dobra, ta statuetka w sumie też jest za duża. X D. Dobra. Dobra, no i tutaj tak będzie wyglądało. No może nie będzie tych ładnych statuetek, ale okej. Dobra, to mamy ogarnięte to. Dobra, to tu była recenzja tylko budowania. Kominar.